Okej, witam, witam się wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z kolejnego filmu na kanale i zapraszam do oglądnięcia kolejnego unboxingu, tak jest. Jak widzicie, na, na tapecie mamy kolejną paczkę dzisiaj ze Steelbookiem, jak pewnie zresztą widzicie po tytule. Jest to Steelbook SimCity, tak jest chyba tak, ponieważ nie wiem, co jeszcze rozpakowuję, ale to, co miało przyjść, to miał być właśnie Steelbook SimCity. No i muszę wam powiedzieć, że wszedł on do mnie, nie wiem, dwa tygodnie, nie wiem dlaczego, nie wiem, ten sprzedawca albo się strasznie ociągał z wysyłką, albo po prostu Poczta Polska zawiodła, no ale jak, jak najwyraźniej już jest, z czego się bardzo cieszę. Już miałem kupować z innego źródła i najprawdopodobniej również ten drugi zakupię, ponieważ jest w okazyjnej cenie. Ten zresztą kupiłem w takiej samej, ponieważ za dziesięć złotych. No i Steelbook jest naprawdę ładny, o czym się zaraz sami przekonacie. Ja z góry przepraszam za mój głos, ale mam <clears throat> jak zwykle chrypę. Okej, okay, rozpakujmy, zobaczmy, jak się ma zawartość. Nie wiem, czy to wszystko widzicie, zresztą sobie sprawdzę. I nie wiem, czy z, będę miał ostrość, ale mam nadzieję, że to tak, wszystko będzie w jak największym porządku, chociaż bateria już mi się świeci na czarno, na czerwono. O jest, jak ładnie zabezpieczony, łohoho. Yy, I tak się sprawy mają właśnie z mm, tymże steelbookiem. Tak on wygląda z zewnątrz, chociaż zaraz go rozpakujemy, więc jeszcze nie wiem, nie mam co pokazywać. Mm, ale po rozpakowaniu przekonamy się, czy wszystko to, co miało być, to jest. O, jak widzicie, SimCity, już widać napis. Yy, dlaczego postanowiłem zakupić ten, ten steelbook? Yy, jak wszyscy wiemy, to znaczy no, wy chyba jeszcze nie wiecie, że SimCity mam od premiery, ponieważ yy, zakupiłem, ale gameplay ani let's play nie było, ponieważ jakoś yy, specjalnie mnie ta gra nie... To znaczy wciągnęła mnie, ale jakoś nie specjalnie, żebym nagrywał z niej let's playe yy, i ogólnie gameplay z komentarzem. Ale to się zmieni, to się zmieni właśnie, czekałem na ten unboxing, czekałem, żeby wam pokazać, że już mam, materialnie mam grę yy, i czekałem na to, aż, aż rzeczywiście do mnie przyjdzie. No i dopiero teraz będę z niej coś może nagrywał, jakąś aktywność, coś tam będzie. Yy, więc jeżeli ktoś czeka na cokolwiek z SimCity, to, to już mu mówię, że, że najprawdopodobniej będzie. Yy, wow, ale ciężko to otworzyć, jak widzicie już jest otwarte. Ciekawostką jest to, że yy, to opakowanie ma, można powiedzieć, obwolutę w trzy D, to zaraz pokażę, chociaż wiem, że brzmi to strasznie, ponieważ jest, no jestem, można powiedzieć, chory. Nie wiem, czy to widać w ogóle, bo to jest, to jest dziwnie przedstawione, ale ma to być w trzy D. Tak się ładnie nam mienić w tej i we w te. Jak widzimy tutaj U F O. Tutaj miało być jakieś unikalne okolice Londynu, ale chyba tego nie ma w tym pudełku, więc, więc niestety. No i mamy odwrót, odwrót. Kultowa symulacja miasta w nowej odsłonie i tak dalej i tak dalej. Gra jest naprawdę bardzo fajna, gra mnie, można powiedzieć, dosyć mocno wciągnęła, ale, ale ona jest taka specyficzna, naprawdę fajnie się w niej tworzy te miasta, te, <clears throat> te wszystkie okolice, ale trzeba się, można powiedzieć, strasznie w nią wgryźć, żeby coś naprawdę w niej, w niej ugrać. Yy, już widzimy Steelbook, spróbuję wy, wyciągnąć go z tej obwoluty, ale żeby go jakoś nie uniszczyć, to pozwólcie, że sobie odłożę kilka rzeczy.
Wow, Steelbook robi wrażenie, Steelbook jest naprawdę ładny, zresztą patrzcie, Steelbook jest naprawdę klasa. Yy, nie wiem, czy to też widać, ale jest te, te czerwone te plamy, można powiedzieć, yy, które mają imitować światło tych neonów, bardzo ładnie się mienią. Ogólnie jest świetnie wykonany Steelbook. Yy, z tyłu mamy jakąś rzekę, i w, która wpływa do morza. Tutaj mamy oczywiście odwrót, bok i tutaj też bok z ładnym napisem SimCity. Tak właśnie. No i co mamy wewnątrz? Wewnątrz mamy oczywiście, oczywiście mamy płytę instalacyjną, którą wam pokażę. Cała ta można edycja jest, cała ta edycja jest nazwana edycją kolekcjonerską, lecz, lecz nie wiem, czy ta, ta nazwa jest adekwatna do, do zawartości. Dobra, mamy płytę. Płyta jest oczywiście nie, nieużywana, no klasyka przecież. Ale odłożymy sobie ją na bok, bo wam chcę pokazać również wewnątrz tego pudełka. I tak wygląda wnętrze, bardzo ładnie również urozmaicone, ładnie tutaj y, grafika wewnętrzna, świetne oczywiście y, wykonanie zapewnia firma Steelbook, czyli oryginalny, y, można oryginalne Steelbooki. Y, bardzo ładna grafika wewnętrzna, muszę wam powiedzieć, bardzo mi się podoba, te, ten, y, można powiedzieć, wprowadza w klimat gry. No i mamy dwie, <clears throat> dwie ulotki. Mam ulotkę informującą nas o zestawie bohaterowie i złoczyńcy, którą również dostałem, bo mam edycję limitowaną. Wow. I mamy jakieś tutaj jeszcze informacje, aby odblokować premierową zawartość SimCity i itp. i tak dalej. Yy, co mamy dalej? Dalej mamy oczywiście polecenia klawiszowe, które również się pewnie przydają, lecz ja ich nie używałem do tej pory. Teraz może zacznę, ale zobaczymy. Yy, no i, no i widać, że tu jest to wszystko ładnie rozpisane. Fajnie to wygląda, fajnie. Yy, I czy się sprawdzi w akcji, również sprawdzę. Yy, to by było, można powiedzieć, na tyle, ponieważ no, no co, co mogę wam więcej pokazać? Steelbook jest naprawdę piękny, to jest, to jest prawda. Yy, jak za taką cenę, yy, za jaką udało mi się go wyrwać, to naprawdę duża okazja. Yy, a ja się już będę z wami żegnał, z góry przepraszam za wykonanie, ale jestem, mam mało czasu, ogólnie tydzień, yy, można powiedzieć, że jest w pełni, więc, więc ciężko, ale miło, że coś takiego mogę dla was zrobić, zorganizować, więc, yy, więc naprawdę Steelbook fajny, jeżeli jeszcze znajdziecie go na jakiejś aukcji, a macie grę w edycji cyfrowej, to polecam. Yy, ja się postaram zdobyć jeszcze jeden egzemplarz tego Steelbooka i może będzie giveaway, więc, więc jeżeli ktoś czeka, to, to być może coś takiego zorganizuję. Yy, ja wam już dzisiaj bardzo dziękuję za to, że byliście ze mną, bierzcie udział w konkursie, który trwa na kanale. Yy, a ja się z wami żegnam, cześć czołem, do usłyszenia następnym razem.